Siema, witam wszystkich serdecznie. Jak wiecie, jestem busiarzem, to opowiem dwa dowcipy o busiarzach. No to lecimy z pierwszym. E, trzech kierowców busów, e, busiarzy poszło do czyśćca i to był Polak, Rusek i Niemiec. No i ten święty Józef tak patrzy, no Niemiec pierwszy do raportu, nie? Patrzy, o no mój Niemiec, ty tacho w porządku, tak? Nie byłeś przeładowany, e, idziesz do nieba, tak? Następny Rusek. Patrzy, no czasem y, czasy przekroczone, ale nie byłeś przeładowany, też idziesz do nieba, nie? Teraz Polak, dawaj, nie? Patrzy, rozwija ten plik dokumentów, mówi, ja pier, o kurna, mówi, tego, przeładowany wiecznie, nie? Tacho przewalone, czas pracy podwójnie, weekendy, jazda, ekspresy, mówi masakra, nie? Ale dzwoni telefon, tak święty Józef tam gada, gada przez telefon, a ten kierowca tak stoi i się już niecierpliwy i mówi, no jak tam Józef, idę do tego nieba czy nie? A ten Józef ten kończy rozmowę i mówi, Polak, jutro masz kurwa załadunek. <laughs> No i drugi, nie? Busiarz umarł, poszedł tam do czyśćca, idzie, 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 widzi taką mgłę, wchodzi po schodach na, na górę, do nieba. No i tak, tak mgła jest dookoła, ale idzie i patrzy, stoi stolik i krzesło, no i siada. No i przychodzi Pan Bóg, witaj tam busiarzu, nie? I mówi, na, na śniadanie kawa i chleb, na obiad kawa i chleb, na kolację kawa i chleb, na drugi dzień znowu na śniadanie kawa i chleb. A tak busiarz mówi, Panie Boże, puść mnie na jeden dzień do piekła, chcę tam zobaczyć, jak tam jest, chociaż na jeden dzień. Dobra, na jeden dzień, dzień cię puszczę. No i schodzi schodami na dole, na dół, nie? Otwierają się wrota takie metalowe, a już z daleka słyszą muzykę. Patrzy, a tam wciągają kreski, piją alkohol, tam wino, tequila, whisky, wszystko się leje, tak, bzykają się, tańczą, tam muzyka leci, balują, nie? I tak dalej. Jasiu popił, potańczył, pobzykał, wraca, idzie zmęczony taki po tych schodach do góry, wchodzi w tą mgłę, jest, stoi stolik, krzesło, siada, znowu przychodzi Pan Bóg na śniadanie kawa i chleb, nie? Ale tak ten busiarz patrzy na tego Pana Boga i mówi, Panie Boże, jak to, jak to jest, że tam mają wino, dziwkę i pianino, a ty, ty, tu tylko ciągle tylko kawa i chleb? A tak Pan Bóg patrzy na tego busiarza i mówi, klepie po ramieniu, busiarz, a czy się opłaca dla nas dwóch gotować? <laughs>